Cześć, z tej strony Luiza i dzisiaj przychodzę do Was z serią Jaki laptop do? W tej serii pomagam Wam wybrać najlepszy sprzęt w przeznaczonym segmencie cenowym. Ale od początku zastanówmy się, jakie cechy musi spełniać laptop przeznaczony do grania? Bo czego oczekujemy od sprzętu do grania, jak nie szybkości i wydajności? Dlatego przy wyborze laptopa gamingowego musimy zwrócić uwagę na procesor oraz kartę graficzną, które muszą być dużo lepsze niż w standardowych notebookach. Idealnym laptopem do 3500 zł będzie tadam! Nitro 5. Jak wiemy, w laptopach do grania najważniejsza jest karta graficzna. W tym modelu oprócz dedykowanej karty graficznej Nvidia GeForce GTX 1050 znajdziemy też matowy ekran z matrycą IPS i wysokiej rozdzielczości Full HD. Płynność i szybkość odtwarzania gry w tym modelu zapewnia nam procesor Intel Core i5 dziewiątej generacji. Nitro 5 oferuje nam Dolby Audio Premium, które zapewnia nam naprawdę potężne dźwięki. No dobrze, teoria teorią, ale jak najlepiej sprawdzić, czy laptop gamingowy nadaje się do grania? Odpowiedź jest prosta. Oczywiście grając. Zaczynajmy. Na Full HD przy 60 fps na medium wygląda to naprawdę bardzo fajnie i daje radę. No a jak ktoś mi nie wierzy, to przekonajcie się sami. Warto wspomnieć o jeszcze jednym laptopie, uniwersalnym i niedrogim, a również nadającym się do grania. Jest to Aspire 7. Nie ma on co prawda kilku funkcji, które przydają się w graniu, jak na przykład technologia Acer Cool Boost, która umożliwia graczowi ręczne sterowanie procesami chłodzenia. Nitro 5 w przeciwieństwie do Aspire 7 może wykorzystywać do dwóch strumieni danych w każdym kierunku, zwiększając przy tym wydajność sieci bezprzewodowej. Dodatkowo Nitro 5 jest wyposażony w program NitroSense, dzięki któremu gracz ma w jednym miejscu kontrolę w czasie rzeczywistym i możliwość monitorowania informacji systemowych, temperatury i obciążeń CPU, GPU oraz prędkości wentylatorów. No i w dzisiejszym materiale niestety to już wszystko. Mam nadzieję, że podobał Wam się mój materiał o Nitro 5. Zapraszam Was serdecznie do subskrybowania kanału, kto jeszcze tego nie robi. Zostawiajcie łapki w górę, napiszcie w komentarzu, jak Wam się podobał film. No i pamiętajcie, żeby followować nas na naszych social mediach. Buziaki!